Cześć! W tym filmie opowiem Wam, jak usunąć podpowietrzenia. Cześć, nazywam się Olga Lubańska i miło mi Cię widzieć na moim kanale. Pokażę Ci tu trochę inspiracji na zdobienia, porady techniczne oraz wywiady z gwiazdami świata paznokci, więc jeżeli jeszcze tego nie widziałeś, koniecznie przewiń do dołu listę filmów. I co Ci zostaje? Bądź ze mną na bieżąco, zasubskrybuj mój kanał, kliknij dzwoneczek, a wtedy będziesz mieć wszystko od razu pokazane. To co? Zaczynamy?
Mam tutaj taki fajny przypadek. Podpowietrzenie. I teraz, co to jest podpowietrzenie? To jest ten moment, kiedy materiał odkleja się od płytki i widać taki troszkę zmieniony kolor. Tutaj ten żel musiał podpowietrzyć się nie dziś i nie wczoraj, dlatego że tutaj widać już jakieś takie życiowe pozostałości. O, i zawsze to jest taka jaśniejsza zmiana koloru na żelu. Trochę trudniej to zauważyć na żelach coverowych, dlatego wolę pracować właśnie z jaśniejszymi, które mi pokazują w razie takich właśnie przypadków. Co z tym robimy? Trzeba wypiłować. Jeżeli nie jesteście pewne, czy to żel, czy na przykład zmiana na płytce, wystarczy lekko, leciutko tylko podłożyć patyk i zobaczcie, tutaj chodzi, więc to oznaka, że to nie jest wina płytki. Tutaj tak samo leciutko patyk wchodzi, co oznacza, że to podpowietrzony produkt. Co z tym zrobić? Spiłować, czy frezarką, czy pilnikiem, obojętnie. Obie rzeczy musicie obsłużyć umiejętnie. I teraz tak, bardzo płasko ułożony pilnik, nie wypiłuję tego, tylko spiłuję cały materiał. Trzeba leciutko pod kątem, czyli bardziej kierując się tutaj brzegiem pilnika. No i idziemy. Odchylamy skórki. Ten kąt. Nie tak, tylko tak. I tutaj mam docisk właśnie bardziej na kąt wypiłowania niż na płasko i staram się głównie tą granicę wypiłować.
O, i już tutaj widać, że powoli, powoli schodzi. Trzeba kontrolować, jak dużo piłujemy, żeby płytka nie ucierpiała. O, i przy okazji spiłowywania granicy schodzi całość. W trakcie piłowania można sobie zmienić gradację na lżejszą i takie ostatnie ostateczki podpowietrzenia wypiłować już lżejszą częścią pilnika, tak żeby nie uszkodzić paznokcia. Docisk też już znacznie mniejszy. I został tylko tutaj taki mały różek i lżejszy pilnik. Zniknęło podpowietrzenie. Jak jeszcze sprawdzić, czy zniknęło? Przecieramy cleanerem i zobaczcie, tutaj gdzie go nie ma, jest jednolity kolor. Tutaj gdzie jest, cleaner nie pomaga, wciąż jest zmieniony kolor. Więc jest duża różnica. Tak jak powiedziałam, można to zrobić pilnikiem, można zrobić frezarką. Zależy, na ile pewnie czujecie się w której technice. Ja tutaj lubię pracować ruchami krótszymi, bo długie ruchy mogą sprawić, że skaleczę skórę albo wypiłuję żel tam, gdzie niekoniecznie chciałam. Odpylam po to, żeby widzieć, ile mi już podpowietrzenia zeszło. Jeśli nie jesteście pewne, ile zeszło, to zobaczcie, o, materiał jest już na tyle cienki, że się sam odchyla. Ja absolutnie go nie odrywam od paznokcia, on i tak do niego nie przylega. Póki macie jeszcze całkiem dużo do wypiłowania tego zapowietrzenia, ja wolę osobiście piłować ostrzejszą stroną, dlatego żeby nie zajęło to po prostu pół dnia, a skoro jeszcze jest sporo materiału do spiłowania, to łagodniejsza strona pilnika nie jest potrzebna. Tutaj już zostało kawałeczek tylko, więc już przeszłam na łagodniejszą stronę i łagodzę brzegi.
No i zobacz, znowu polerka, to też dużo powie, czy to już, czy nie już. O, tu mam jeszcze odrobinkę zmieniony kolor na samej górze, łagodną stroną pilnika, bo to już naprawdę maleńkie elementy. I teraz paznokieć nie ma zapowietrzeń. Można go przetrzeć cleanerem, nałożyć bazę i uzupełnić na nowo produktem. Teraz to będzie bezpieczne. Wcześniej można było nabawić się jakiejś infekcji, gdybyśmy przykryli produktem podpowietrzenia.
Mam nadzieję, że moja wiedza była dla Ciebie przydatna i daj znać, jeżeli Ci się podobało, napisz mi to w komentarzu, będzie mi bardzo miło, a może masz jakiś pomysł, może masz jakąś zagadkę, czegoś chciałbyś się ode mnie dowiedzieć, też koniecznie napisz, będzie szansa, że odpowiem w kolejnym filmie. Do zobaczenia!